Oldboy Kozienice, najlepszy zespół ligi, również w playoffach potwierdził swoją dominację w Kozienickiej Lidze Piłki Halowej Sokatoc.pl. W rozegranych w niedzielę finałach o zwycięstwo walczyły także Świerże, Brzuza i 997 EP Serwis. Pojedynki półfinałowe momentami przypominały partię szachów. Każdy z zespołów czuł wagę spotkania, stąd nikt nie odważył się zaryzykować otwartej gry. W pierwszym półfinale Brzuza, drugi zespół ligi, zmierzyła się z 997 EP Serwis, który rywalizację w rundzie zasadniczej zakończył na szóstym miejscu. Ligowe spotkanie tych drużyn zakończyło się zwycięstwem policji 3-1. Tym razem na tyle bramek nie było co liczyć. W pierwszej połowie cofnięci do defensywy stróże prawa czekali, co zrobią rywale. Ci, nie mogąc znaleźć sposobu na sforsowanie obrony 997, z dystansu ostrzeliwali bramkę Gerarda Łudzińskiego. Najlepszy golkiper poprzedniej edycji turnieju nie dał się jednak zaskoczyć. Jego koledzy cierpliwie czekali, aż nadarzy się szansa, by skontrować. Takowej nie było, ale i tak przed przerwą 997 dopięli swego. Po uderzeniu Huberta Rożka Piotr Modalewski wybił piłkę na rzut rożny. Sprytnie rozegrany stały fragment gry i nie kto inny jak kapitan zespołu Marek Czyż pokonał bramkarza rywali. Brzuza przebudziła się dopiero w ostatnich minutach. Szturm na bramkę Łudzińskiego zaowocował dwoma znakomitymi sytuacjami. Najpierw fatalnie przestrzelił Michał Majturzyk, a w ostatniej minucie pomylił się również Łukasz Pyc. Bramka zdobyta przez Marka Czyża okazała się jedyną, lecz jakże ważną, bo dającą 997 przepustkę do finału. Drugiego finalistę wyłonił pojedynek Oldboy Kozienice ze Świerżami, choć bardziej pasuje określenie z bramkarzem Tomaszem Sadowym. Zwycięzcy ligi na początku nie kwapili się z atakiem. Prowadząc grę, długo szanowali piłkę, lecz nie mogło to zagrozić rywalom, którzy nie dali się wyciągnąć spod własnej bramki. Na pierwszą groźną akcję trzeba było czekać do 11 minuty. Uderzenie Bartłomieja Molendy świetnie obronił Tomasz Sadowy. W drugiej odsłonie napór na jego bramkę nie słabł, jednak golkiper Świerżan bronił jak w transie. Dwukrotnie próbował jeszcze Molenda, bez rezultatu. Także Mariusz Traczyk przegrał pojedynek z Sadowym. Z każdą interwencją golkipera rosło napięcie w drużynie Oldboyów. Rozstrzygająca okazała się dopiero 17 minuta. Molenda wreszcie dopiął swego i jego zespół zasłużenie prowadził 1-0. Jak się okazało, to również był gol na wagę awansu do finału. W ostatniej minucie w słupek trafił jeszcze Andrzej Czaplarski. Losy spotkania o trzecie miejsce rozstrzygnęły się dopiero w serii rzutów karnych. Po regulaminowych 24 minutach był remis 1-1, a obie bramki padły w pierwszej odsłonie. W piątej minucie po kontrze Damian Tetlak trafił w słupek, ale dobitka Łukasza Pyca znalazła drogę do siatki. 4 minuty później wyrównał Grzegorz Wawer i jak się okazało, był to ostatni gol w tym spotkaniu.
W drugiej połowie nikt nie odważył się śmielej zaatakować. W rzutach karnych po trzech seriach był remis po 2. Grano do pierwszego błędu. Nie pomylił się Krzysztof Machaj. Po chwili uderzenie Łukasza Pyca obronił Sadowy i to Świerżom przypadło trzecie miejsce w turnieju. Finał był dość jednostronnym widowiskiem. Odczuwający trudy meczu półfinałowego zawodnicy 997 EP Serwis już po 5 minutach przegrywali z Oldboyami 0-2. Wynik spotkania otworzył Andrzej Czaplarski, zdobywając 18. bramkę w rozgrywkach. Bohaterem kolejnych akcji był Remigiusz Bajer. Najpierw uchronił zespół przed utratą bramki, by minutę później cieszyć się z pokonania Gerarda Łodzińskiego. Na dobrą sprawę finał mógłby się już w tym momencie zakończyć. Policja zdawała sobie doskonale sprawę, że będzie jej niezwykle trudno odrobić dwubramkową stratę, nie narażając się przy tym na utratę kolejnych goli. Oldboye nie zamierzali natomiast forsować tempa. Wynik meczu w 19 minucie ustalił Andrzej Czaplarski. Oldboy Kozienice pokonali 997 EP Serwis 3-0, do zwycięstwa w lidze dokładając również triumf w playoffach.
Dublet, bardzo się cieszymy. Jak wiadomo było, fatum takie ciążyło, że ta drużyna, co zajęła pierwsze miejsce, nigdy nie mogła w playoffach zająć tego pierwszego miejsca. A tutaj się udało po raz drugi, drugi raz, pierwszy raz w Morsie też grałem. No i teraz się ogromnie cieszymy, bo średnia wieku naszej drużyny to już jest dosyć po 30, że tak powiem, no ale mówię, to jest forma jakichś przygotowań. Cały czas to jest chyba pokolenie. My lubimy się spotykać, grać w piłkę.
Planem minimum było wyjście do ćwierćfinałów, planem maksimum wejście do półfinału, a potem to, co się ugra, no to już uważamy za ogromny sukces. Także jesteśmy bardzo zadowoleni z tej drugiego miejsca. Gratuluję wszystkim i chłopakom również za wspaniałą postawę. Wiekowo jesteśmy już trochę zaawansowani, ale staramy się jakoś sobie radzić i dobrze się bawić przy tym.
Co godne podkreślenia, gra w finale była niezwykle fair play, bez żadnych złośliwych zagrań i pretensji do przeciwników bądź arbitrów. Nic dziwnego, skoro grały ze sobą dwie najbardziej doświadczone drużyny całych rozgrywek. W składach obu nie brakowało zawodników, którzy grali w pierwszych edycjach Opena. Przykładem jest Marek Czyż, który uczestniczył we wszystkich 20.
20 lat szybko minęło. Tak jeszcze nie tak dawno były pierwsze turnieje. Szkoda tylko, że publiczności jest niestety coraz mniej, sieci pustkami, a te początki były jednak wspaniałe, była duża atmosfera, wspaniała atmosfera, dużo ludzi, kibiców. Także, no ale cieszę się, że dotrwałem te dwudziestki, to jest taki jubileuszowy i mój również, tym bardziej, że nie odchodzimy z niczym, także jestem bardzo zadowolony.
Ikoną halówki jest bez wątpienia również Andrzej Czaplarski. Wywalczony w tym roku tytuł Króla Strzelców jest jego trzecim z rzędu, a siódmym w historii.
Te turnieje praktycznie obowiązkowo, jak tylko mogę grać, uczestniczę. To jest forma jakiegoś podtrzymania formy.
W sumie jak się w dobrej <laughs> drużynie gra, to zawsze ta droga do bramki się znajdzie. No i w tym przypadku też tak było. Koledzy dobrze podawali. Nic mi nie zostało, tylko strzelać bramki.
Podczas ceremonii zakończenia jubileuszowej 20. edycji imprezy kapitanowie wszystkich drużyn odebrali pamiątkowe puchary i dyplomy, a czołowa trójka także nagrody rzeczowe. Wręczali je dyrektor Wydziału Promocji Turystyki i Sportu Urzędu Miejskiego Jarosław Traczyk, dyrektor Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu Marcin Zmitrowicz oraz kierownik Wydziału Sportu KCRIS Sławomir Wach. Wyróżnienia indywidualne otrzymali Andrzej Czaplarski, król strzelców, oraz Tomasz Sadowy ze Świerży, wybrany najlepszym bramkarzem turnieju. Pamiątkowe statuetki wręczono również Ryszardowi Szmiglowi, który nieprzerwanie od 20 lat sędziuje w turnieju, oraz Franciszkowi Suboczowi, jednemu z pomysłodawców i organizatorów pierwszych edycji halówki, który tak wspomina jej początki.
Sam pomysł to był taki troszeczkę banalny, bo myśmy po prostu, nie wiem czy wypada o tym mówić, spotkali się przy piwie akurat z Ryśkiem Szmiglem i stwierdziliśmy, że Radom właśnie rozpoczął taki turniej halowy piłki nożnej. Stwierdziliśmy, że również dobrze byłoby, gdybyśmy to zrobili w Kozienicach. No i od słowa do czynów faktycznie dzięki wtedy jakby przychylności dyrektora Zmitrowicza, ale tego jeszcze Henryka, poprzedniego Zmitrowicza, udało nam się praktycznie rzecz biorąc bez żadnych problemów zainstalować z tym turniejem w hali, nowo wybudowanej hali, bo to chyba hala wtedy rzeczywiście powstała jakoś na jesieni. Nie sposób nawet wymienić ludzi, którzy brali udział w tym, żeby całe przedsięwzięcie ruszyło, ponieważ to był ogrom ludzi z elektrowni i nie tylko z elektrowni, również z miasta. W pierwszym turnieju było 17 drużyn, w drugim 22. No i co było wspaniałe, to niesamowita widownia. Trybuny były zapełnione do ostatniego miejsca. Wszystko było fajnie, ale 20 lat temu to wszystko było fajne, no a teraz to tak troszeczkę inaczej to wygląda.
Miejmy nadzieję, że może kiedyś powrócą czasy, że na trybunach zasiadać będą ponownie rzesze kibiców.